Siema, tu Blacky. To jest już drugi odcinek Let's Play Pain Killer. I tu mamy trzeci poziom pierwszego rozdziału Katakumby. Zaczynajmy. I loading. No, więc ja nie będę ich chyba raczej nagrywał, w tym w ogóle nie będę ich nagrywał. Więc do zobaczenia. Już jesteśmy, tak wygląda początek poziomu. Tu jest ammo. Światełko fajne jest. Czekajcie. Opcje. Dźwięk. Czekajcie sekundę. Dobra, jesteśmy trochę... Dźwięk zmieniałem sobie. Czy nie ma jeszcze czegoś do rozwalenia? Uuu. Przytnę cię. Dobra. Szkoda, że to nie Serious Sam, gdzie dało się wszystko przeciąć. No, ja ciebie tu wołam. No. No i co poziom lepsza hardkorowa muza do rozwałki. Powiedzmy, no ciężko to nazwać zombiakami. Wysłanników szatana. No. Do mnie. Wow, fajna sala. Arena. No właśnie. To są chyba jacyś tacy najbardziej podstawowi ci tu. Co do mnie strzeliło? Sorry, chciałbym wiedzieć. O kurde, co to spadło? Czemu ja mam tylko siedem H P? Co na mnie spadło? Kurczę, przydałoby się wiedzieć.
No. I właśnie zaczyna się moje la- lamienie raczej. Duszo, no kur... Aha, bo tu była zbroja jakaś, ja jej sobie nie ubrałem. Przydałby się tu jakiś sklepik czy coś w tym rodzaju, żeby można było kupić sobie. No, tylko złoto. A H P? Ktoś by pomyślał. H P potrzebuje. Uuu. Hypy. Health. Żyćka. O kurde. Oni może mają jakąś lepsze duszę. O kurde, już widzę jak lepsze. No. Właśnie. Zaraz będę. Ja, ja tak szczerze to ja nie zauważyłem, kiedy ja straciłem tyle H P tu. Na tym poziomie. Ale podejrzewam, że mnie jakaś taka beczułka trafił. Taka jak widzieliśmy tam później. E, co jest? No. A, a, albo jakieś mam dziwne zgrzyty, albo mi się zamieniły przyciski myszy. E, opcje, sterowanie. Strzał. No co jest? No spoko, ale miałem odwrotnie. Bug chyba jakiś. No chodź ty tu. Pomogę wam. Dobra, alternatywa nie jest zła. Też mi się podoba. Szczególnie, że ja częściej używam tego na odległość. No, to musiało wybuchnąć. I dlatego ja tyle H P straciłem. Ach, ja niedobry. Od razu. Tu. Ale tak myślałem tak o wczorajszym odcinku i tak jak mówiłem, że on nie dostał żadnej broni i musiał ją zrobić na poczekaniu. Więc jak on na poczekaniu jest w stanie zrobić taką broń, to jego by się powinno w klatce trzymać, a nie, kurde, puszczać. Co? Oni się sami wykończyli, tak?
No czemu się tego nie da trafić? O, kołkownica. Co jest? Dobra, nie umiem z tego pakować, sorry. Kurde. No i od razu lepiej. No co mnie teraz walnęło? Aha, jeszcze tu jakiś się przykampił. Nie wiem, mi się wydaje, czy to jego nie dotyka po prostu. No. Z tym, że ja już znowu umieram. Gdzie tu coś siedzi? Oj. Nie wiem jak wy, ale ja go nie widzę i nie mam pojęcia, co mam zrobić. Sorki, co ja mam zrobić? Yy... Nie. A. Eee, sorry, że tak lamię, ale nie mam pojęcia, co mam tu zrobić już. Dobra, jestem. Znowu w tym samym miejscu, czyli tutaj. Dobra, już nie będę zbierał tego złota za trzecim razem. No i znowu mam normalnie sterowanie. Bugi. O, niedobrze.
No. I wykończeni wszyscy. No. Strzałeczka pokazuje, że wszyscy. No. Wbijajcie becz, beczułki. No. Właśnie o was mówiłem. Zbagowane beczułki. Co ja mam? No i jest tu most, kurde. Czemu go wcześniej nie było? O, ale fajne. Wow, ja ich będę z drugiej strony tu brał. No chodź, chodź, chodź. O! No nie! Dobra, zaraz jak tu dojdę, to się zobaczymy. Dobra, z powrotem ten poziom. Ej, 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 ej! No to jest bug. Facepalm. <sighs> Sorry, zaraz będę. Jestem. Ale za-, przejdę z wami odtąd, żebyście widzieli, że nie wiem co robię, ale tamten poziom jest zbagowany i to potwornie. Wszystko tu normalnie siekam. Zabijam sobie tych gostków tu. Tego. Jego kolegów, czyli tych tu. O, tego, tamtego. Tego. Dobra, tych nie zabiłem normalnie. Przez tych się przesiekałem. A ty co tu? O. My takich nie chcemy. No i... Dobra, no. O. Pozbieram sobie te duszyczki tu. No kurde. Wybuchowi panowie. Bombowi. <clears throat> No i co mam tu zrobić, no? Tyle obczaiłem, że trze-, trzeba to wyżej celować.
No. I co, ja mam tak na wyczutkę sobie trafiać do nich? To mi jakoś nie leży. Może... No! Właśnie jestem załamany, tak. Trzymam się za głowę i chcę płakać, ale... <sighs> Bugi, bugi, bugi. Nie wiem, czy to może miało być tak specjalnie, żeby każdy spadł. Nie, takie twórców gry. Tu przejdziesz, dalej już nie, ale... Się nie znam. Dobra. Dobra, jesteśmy. Ja wysiekłem tych gości tu po kolei. Ła. Jest, stoję. Hops. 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 Właśnie, i te tutaj widzicie, to są zbagowane te przejście między deskami. Jak się w nie wpadnie, to wywala. No i tu ostatni. Ma z kółkownicy, no. czterdzieści jeden H P, ale przeszedłem. Jestem z siebie dumny. Dobra. Y, y, y. Tu było wejście. No skąd oni będą tu się sypać? No. Sypią się dobrze. No, kurde. Czyli do tego drugiego trzeba było iść. No luz. Arena. Luz. Ty, co to się stało z nim? Ale biedaczek. Nie dość, że był jeszcze taki mały i brzydki, to się stał duży i brzydki. Człowiek kret, o. No luz. Ja nie mam nic do ludzi kretów.
Kurde. Za blisko, za blisko, za blisko, za blisko. Uważam, że to było stanowczo za blisko dla mnie. A wy tu, tu czego? Tak jak wy. Wy nie macie jakichś zajęć. Idźcie pić, nie wiem. Idźcie rozpalać kotły. Nie wiem, posprzątajcie w piekiełku. Ale kotły, podpalanie kotłów nie jest zły pomysł. Rzućcie tak pod kocioł jeden z drugim. Nie będę musiał się bawić. Czy ten most jest tak samo zbugowany, czy nie? O, chyba tak, chyba tak, chyba tak. Nie będę na nim stał. Nie będę na nim stał. Wiedziałem, że to jest niezbyt rozsądne obracać się do przeciwnika tyłem. No, ale wybomb plam na suficie. A, a dopiero tu malowali. Ach, chuligaństwo. A, wow, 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 skąd to tu się wzięło? Skąd to tu się wzięło? Ja nie chcę, nie chcę za bardzo do tyłu uciekać, bo spadnę w dziurę. O, właśnie. Nie spadłem w dziurę, co prawda, ale wybuchnął mi gościu w twarz. O, co to jest? O, f... Dobra, jestem. Ach, w tym odcinku nie, nie przejdę w tyle co w tamtym, jeszcze straciłem H P. No dobra. Porażka. Ta jeszcze za plecami mi stoi. Mam jeden H P. Zastanowiło mnie to, tu, co tutaj jest. O, co? No co? O co? Dobra. <laughs> Fail za failem. Dobra, jestem, przeszedłem ten straszliwy moment, gdzie mnie tu właśnie tu zabili i z tego co widzę mam iść tutaj. Odejdźcie, mam broń. O, tutaj właśnie. I chyba to nie przestraszyło, że mam broń.
A co jest? Ja to chcę. Dobra. I chyba to wszystko tu jest. Gdzie jak ja mam tam iść? Aha, chyba że tu i tu w prawo. No. Ale wreszcie jakiś postęp. Od ostatniego razu, jak mnie słyszeliście, minęło jakieś osiem godzin. Nie, nie dlatego, że tak długo przechodziłem to. Tylko właśnie wróciłem ze szkoły. Jest godzina mm, dokładnie trzecia, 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 trzecia. A tamto nagrywałem przed szkołą. No i... Ale kurde, to wybucha masowo. O kurde, jeszcze ten. Au. Tego nie przewidziałem. Tam następny. No. A. Mam jeden H P. A ten jeszcze tak jest taki duży. No i co mnie zabiło? I co mnie zabiło w takim momencie, się pytam. Ach, nie jest mi dane przejść tego poziomu. Dobra, jeszcze raz. To więc wiem, że tu wybucha to wszystko. I teraz z której strony tu coś robić? Dobra, pakuj się do tego tunelu bocznego. Tu będę próbował się jakoś... A. Po obu końcach jest atak, no dobra. Dobra, ciebie was mam. Ciebie sobie zostawię na później. Ciebie... Ciebie mam. Ciebie też mam. Ciebie mam, o. Właśnie lubię, jak oni... Oni te takie duże, duże dobrze broczą. O, fuck. Fuck. <laughs> No, idealnie. Ten poziom prawie czysty. Czemu oni się nawzajem biją?
<laughs> Przypiekanie. Uuu, ile jedzonka. Am ci am, zgniłe mięso jak w Minecrafcie. Wow, dobrze, że cofałem się do tyłu, to znalazłem tego gostka, który mnie naszedł jakoś dziwnie. Tu. Każę iść tu, idziemy tu. <laughs> Tak mi się wydało, wyda, wydało, wydawało, że ten koleś, co widzieliśmy go na początku w intro, ten taki powiedzmy, ten od, od Boga, nie? Ten taki wysłannik. To, że on tak naprawdę yy, nam dał miksturkę chuda. Znaczy hada. Nieważne jakkolwiek, jak zwał, tak zwał. Yy, yy, że dzięki niemu namierzamy tych złych. Bo to... <laughs> Jakkolwiek można to nazwać. I dał miksturkę hada. Dobra, lecisz. No lecisz. No. O, to ja sobie... Skąd? Stąd. Dobra. A, o. No. Przykołkowało go. <laughs> O, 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 o. Z tego co widziałem, to w tym odcinku raczej przejdziemy tylko sobie jeden poziom. I tak raczej pod względem trudności chyba tak zostanie. Po prostu nie dam rady więcej. No chyba, że chcecie odcinki godzinne. No to piszcie. Ja nie mam nic przeciw. Chociaż łatwiej się kręci krótsze. No ale nieważne. Jak chcecie dłuższe odcinki z większą ilością poziomów i tak dalej, to mówcie. Bo wiem, że jak zaczęliśmy z Minecrafta kręcić dłuższe, to nie wszystkim się podobały. No co ja mam teraz zrobić? Iść jakoś do góry? Nauczyć się latać? No sorry. Aha, pewnie już kumam. Pe pewnie już kumam. Mm, możliwe, że wiem już, o co chodzi. Mam iść teraz tutaj, prosto, prosto. Ale to fajnie się zaczyna kręcić.
Tutaj iść do góry i tam prosto. Tu i tam prosto. Żeby wyjść na maksymalnym poziomie po drugiej stronie. I tyle. No i to tak. Bunny hop. Dobrze? Dalej nie jestem na maksymalnym. Co ja mam tu zrobić? A może tam wbić się? A no możliwe, że tak. No i co? Pokazujesz mi tu strzałko. Idę za tobą. Aha. U góry są dwa tunele. Rozumiem. Rozumiem. Sorry, że krążę. Nie grałem jeszcze nigdy chyba Painkillera. No tak, normalnie. A ostatni raz grałem... O, jak dawno temu. Uuu, czy, czyżby to tu? Czy jest tu coś ciekawego? Czy tamte rzeczy? No i dobra, mam iść tam. Kurde, tym poziomem, tym średnim. Tu? Tu nigdzie nic nie widzę. Sorry, może tym najniższym mam iść. Jest jakiś jeszcze niższy? Uuu. O, chyba tędy. No, mam cię. Przypiekę cię. No. Wreszcie. Jeden się taki zawieruszy i trzeba go szukać. To jak skoro zabić trzeba wszystkie potwory, to po co na mnie liczą? I piszę ile na ile z... O, o kurde, to musi być niezła arena. Ja mu mam coś zrobić? Sorry. Pamiętam to. Tak, ja mam go tutaj zaciągnąć. I teraz pakować.
Czemu on tak dobrze wie, jak ja idę? Ło. I przeskakujemy. Jak ja mam go tu zaciągnąć? Możesz tak? Teraz walnie mnie. O. I co ja teraz mam zrobić? Skoczyć to? Wow, a jakby tak spaść na dół? O, no i widzicie, po co liczą na zabite potwory, skoro i tak yy, trzeba zabić wszystkie, bo jak jeden się opuści, to... Status uaktywniona kara. Zabij wszystkie potwory. Hm. Lol. No, spoko, podoba mi się. Czy te karty da się jakoś zbierać, czy coś? Dobra. To tyle w tym odcinku. Żegnam się z wami. Na razie. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. No, wiecie co macie robić. Na razie. I proszę mi dać łapkę w górę. No, pa.